Dzień dobry, cześć, witajcie. Zapraszam na kolejny trening z serii Fuerte Fit. Tym razem trening będzie bardzo ważny dla każdego, bo będzie dotyczył kręgosłupa, tego, żeby był zdrowy, mocny, odpowiednio umięśniony wzdłuż kręgów, żeby nie sprawiał nam bólów i żebyśmy się całe życie dobrze czuli z naszym kręgosłupem. Zaczynamy od stań na szerokość bioder, wyprostuj się, wciągnij brzuch i szukamy odpowiedniej pozycji, takiej, w której będziemy robić większość naszych ćwiczeń. Zacznij się kołysać, palce, pięty. Skup się, to będą ćwiczenia powolne, które musimy, na których musimy się skupić. Musimy znaleźć to nasze miejsce i taką postawę, którą będziemy utrzymywać na co dzień. Jeszcze troszkę się pokołyszmy, coraz mniej, coraz mniej, aż znajdziemy środek naszej ciężkości, na którym zostajemy, tak żeby równo obciążyć palce i pięty, a stopy ustawić równolegle. Gdy mamy to zrobione, przejdźmy do wyższej partii, czyli do bioder. Kolana zawsze delikatnie zgięte, nie robimy dużych przeprostów. Kołyszemy biodrami w przód i w tył. Stopy starając się utrzymać w jednym miejscu. Troszeczkę zmniejsz wahadło i zostań w pozycji z delikatnie wysuniętymi biodrami. Troszkę wyprostuj kolana, napnij brzuch, wyciągnij mocno boki, wyciągnij brzuch, trzymaj pępek wciągnięty i z tej pozycji unosimy dłonie do góry. Wdech i wydech. Wdech. Stabilizujemy całe ciało. Ruch zachodzi tylko w barkach. I wydech, jeszcze wdech. I wydech. I wdech. Pamiętajcie o brzuchu, który jest cały czas zassany. I wydech. Do przodu wdech. Przy okazji jest to trening, który świetnie nas zrelaksuje. Jest to trening dla każdego, dla osoby początkującej, dla osoby zaawansowanej, dla osoby starszej, dla osoby młodszej. Dla każdego z nas. Dodaj wspięcie na palce. Opuść pięty. Wspięcie na palce. Opuść pięty. Kolana cały czas lekko ugięte. Do wspięcia na palcach dodaj wznosy ramion. Wspięcie. Opuść. Wdech i wydech. Wdech I wydech, wdech, utrzymaj chwilę pozycję. Pamiętaj, żeby barki trzymać rozluźnione. Nie zadzieraj ich do góry. I wydech. Jeszcze raz spięcie na palce. Utrzymaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść. Ostatni raz. Cztery, trzy, dwa. A. Opuść. Nie, nie szkodzi, jak nie uda nam się utrzymać równowagi. Unieś ręce i mocno wyciągaj pojedynczo do góry. Miednica stabilna. Tak jakbyśmy chcieli wyciągnąć kręgosłup jeszcze bardziej, jeszcze wyżej. Trzy, dwa, jeden. Opuść. Zrobimy to samo do góry i pojedynczo. Druga, jedna, druga. Jeszcze mocniej wyciągamy boki. Trzymamy brzuch napięty. Trzy, dwa, jeden. Pomału opuść, cały czas ze stabilną postawą. I ostatni raz do góry. I przeciągamy mocno, jak koty wyciągamy się do góry. Siedem, osiem, opuść. Doskonale. Podnieś ręce do poziomu barków i z tej pozycji wykonuj obroty do jednej strony i do drugiej, pamiętając o tym, żeby wciąż trzymać stabilną miednicę. Ramiona staramy się utrzymywać na linii barków i ruchy, które wykonujemy, są to powolne ruchy, nigdzie nam się nie spieszy. Dbamy o swój kręgosłup. Uruchamiamy we wszystkich płaszczyznach. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Opuść ramiona i przesuwaj się do boku. Wykonuj skłony boczne, również z nieruchomymi biodrami w płaszczyźnie bocznej. Staraj się dotknąć dłonią do kolana, ale nie kosztem pochylania się do przodu ani do tyłu. To musi być skłon do boku. Jeszcze chwila. Cztery, trzy, dwa, jeden. Z tej pozycji też pochylaj się do przodu. Plecy cały czas wyprostowane w tym samym ułożeniu, o które walczyliśmy na początku treningu. Trochę wieje, ale to nic. Jeszcze dwa powtórzenia i cykl trzech ostatnich ćwiczeń powtórzymy jeszcze raz. Stabilnie stań, unieś ramiona na wysokość barków, delikatnie zegnij kolana i wykonuj obroty w dwie strony.
Kręgosłup naprawdę lubi te ćwiczenia i odwdzięczy nam się. Nie będziemy czuć bólów i ciało będzie bardziej usprawnione. Trzy, dwa, jeden. Opuść ramiona i pochylamy się do boku, chcąc dotknąć palcami do kolan. Unieruchamiamy miednicę. Jeszcze chwilkę. Cztery, trzy, dwa, jeden. I pochylamy się do przodu, zmieniamy płaszczyznę. Ciężar na stopach cały czas ustawiony po środku. Między palcami, piętami. Plecy wyprostowane, pępek zassany, barki rozluźnione. Kolana lekko uginamy i odprężamy nasz kręgosłup. Ćwiczymy mięśnie. Trzy, dwa, jeden. Doskonale. Wykonamy teraz rolowanie kręgosłupa w dół i do góry. Ściągnij barki do przodu i od początku głowa pierwsza i później oddalamy od siebie kręgi. Najpierw w odcinku szyjnym, piersiowym i lędźwiowym. Zostajemy chwilę na dole, bierzemy głęboki wdech i rolujemy do góry odwrotnie, łącząc ze sobą kręgi. Kończymy ćwiczenie na pozycji, której nauczyliśmy się na początku. Jeszcze raz. Pomału. Poczuj, jak kręgi oddalają się od siebie, zostawiają przestrzeń, jak się relaksują. Z wydechem, z powrotem. To ma być powolny ruch, który zrelaksuje nas, nasz kręgosłup. Jeszcze raz schodzimy na dół. Przejdź dłońmi do przodu. Przejdź do pozycji klęku podpartego i wykonamy koci grzbiet. Bardzo mocno wyciągaj grzbiet do góry i delikatnie pochylaj do dołu. Jeszcze raz do góry. Utrzymaj pozycję i do dołu. Jeszcze ćwiczymy. I do dołu. Pamiętaj, żeby łokcie utrzymywać delikatnie ugięte, nie na przeprostach. I do dołu. I wyciągamy kręgosłup, zasysamy pępek i z wydechem opuszczamy. Ostatni raz wdech.
I wydech. Zostańmy w pozycji neutralnej, czyli podciągnijmy pępek, brzuch zassany i z tej pozycji wyciągaj nogę do tyłu. Jedną, opuść, drugą, ustabilizuj miednicę, nie ruszaj nią. Zrób jeszcze parę powtórzeń razem ze mną. Nigdzie się nie spieszymy, utrzymujemy stałe tempo. Jeszcze raz. Jedna noga. Zostawiamy kolana i wyciągamy ramię do przodu. Również na zmianę. Pamiętamy o ustabilizowaniu. Ruch zachodzi tylko w stawie naramiennym. Podciągnij brzuch. Dwa powtórzenia i połączymy ze sobą te wznosy. I nogi, i ręki, tak żeby były przeciwległe. Czyli wyciągamy jedną nogę, przeciwległą rękę, chwilę utrzymujemy i opuszczamy. Chwilę utrzymujemy, opuszczamy. Jest to świetne ćwiczenie, które angażuje zarówno mięśnie pleców, jak i naszą stabilizację, mięśnie brzucha również są bardzo ważne. Jest to już nasz, nasz cały gorset, który podtrzymuje naszą prawidłową postawę. Wydech przy wyciągnięciu. Mocno się wyciągamy, jesteśmy jak koty. One mają elastyczne kręgosłupy. Staramy się im dorównać. Jeszcze kilka. Trzy. Wydech. Dwa. Jeden. Odstawiamy nogę i rękę. Jeszcze zrobimy ćwiczenie z unoszeniem jednej nogi. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech, plecy okrągłe. Wdech. Napnij mocno brzuch, żeby nie obciążać odcinka lędźwiowego. I wydech, mocne zaokrąglenie. Wdech. I wydech. Odstaw kolano. Zróbmy to samo na drugą nogę. Wdech do góry. Wydech pod klatkę piersiową. Oddychaj. Skup się na kręgosłupie, skup się na mocnym brzuchu, na ładnym wykonywaniu ćwiczeń.
Wróć do klęku podpartego. I teraz obracaj się, zerkając na swoje jedno biodro, które wysuwasz do jednej i do drugiej strony. Raz. Wydech. Raz. Dwa. Nie przenoś ciężaru ciału, ciała na ręce. Obciążaj równo kolana, jak i dłonie. Raz. Jeszcze chwila. I trzy, dwa, jeden. Usiądź na piętach, wyciągnij się mocno do przodu. Utrzymaj chwilę pozycję. Do tej pozycji wracaj w ciągu dnia jak najczęściej. Wróć do klęku, tym razem na przedramionach. I z tej pozycji kołyszemy biodrami w jedną, w drugą stronę. Pamiętajcie o mocnym brzuchu i o tym, żeby rozruszać nasz kręgosłup, żeby nie bolał, żeby się wzmacniał. Te ćwiczenia możesz wykonywać również, jeśli jesteś w ciąży, po ciąży. Są one delikatne, nieobciążające. Jeśli nie ma przeciwwskazań lekarskich, jak najbardziej są polecane paniom w ciąży. Zresztą sama będąc w ciąży je wykonywałam. Jeszcze chwilę. Machamy bioderkami. Trzy, dwa, jeden. Kolejne ćwiczenie, które zrobimy na kobiety w ciąży, muszą ominąć, gdyż będzie to od nas wymagało położenia się na brzuchu. Dlatego ten etap dla kobiet w ciąży jest niepolecany. Połóż czoło na złączonych dłoniach i pojedynczo unoś nogi do góry. Mocno wyciągając nogę do tyłu. Do góry i do tyłu. Leżąc na brzuchu, bardzo ważne jest, żeby ustabilizować brzuch, podciągnąć pępek tak, żeby znalazła się tutaj delikatny otwór, który mógłby przepłynąć na przykład mały strumyczek wody. W ten sposób chronimy odcinek lędźwiowy i ćwiczenie ma dużo więcej sensu, bo wzmacnia nasz kręgosłup, jednocześnie pośladki. Jeszcze chwila. Głowa oparta o dłonie i pamiętamy o pępku, o mocnym brzuchu. Trzy, dwa, jeden. Ustaw ręce koło ramion i unosimy górną część tułowia. Stopy leżą. Pamiętajcie o brzuchu.
Jeszcze dwa powtórzenia. Wyciągnij ręce przed siebie. Nogi na szerokość bioder i zaczniemy ćwiczenie, które nazywa się pływaniem, czyli w jednym czasie unosimy ręce i nogi i na zmianę podnosimy zarówno ręce i nogi, żeby wyglądało to jak pływak. Byśmy byli na basenie i pływali. Pływanie jest również doskonałą formą ruchu i świetnie wzmacnia kręgosłup. Dlatego po tych ćwiczeniach wszystkich zachęcam do pójścia również na basen. A jeśli nie możemy, to po to robimy to ćwiczenie, czyli pływanie. Jeszcze chwilę. Mocne dłonie, mocne nogi. I cztery, trzy, dwa, jeden. Połóż przedramiona na wysokości uszu, dłonie i wyciągnij się do góry. Napnij brzuch. Nie powinieneś czuć bólu w odcinku lędźwiowym. Jeśli jest taki, to znaczy, że brzuch musi być bardziej napięty, pępek podciągnięty pod kręgosłup. Zostań w tej pozycji. Wyciągnij się jeszcze bardziej do przodu i do góry. Oddychaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Przejdź do pozycji relaksacyjnej. Usiądź na piętach. Chwilkę wytrzymaj. I połóż się na plecach. Ręce wzdłuż tułowia, stopy na szerokość bioder zgięte. Unosimy biodra i opuszczamy, rolując kręgosłup tak, żeby kręg po kręgu dotykały maty. Pomału. Do góry to samo. Najpierw biodra, odcinek lędźwiowy się odkleja i później pozostałe kręgi. Powolne ćwiczenie. Chodzi o to, żeby rozluźnić, żeby uelastycznić kręgosłup. To nie są wznosy bioder, jakie znamy z fitnessu. To są wznosy bioder, które angażują nasz kręgosłup. Wykonamy kilka powtórzeń. Do góry i kręg po kręgu opuszczamy. Kręg po kręgu odrywamy od maty i opuszczamy. Świetnie. Po tych ćwiczeniach powinniście poczuć naprawdę ulgę w kręgosłupie i wykonując regularnie będzie widać efekty.
Jeszcze chwila, dwa powtórzenia przed nami. Odrywamy kręgi i odkładamy. Kręg po kręgu. Ostatni raz. Świetnie. Przyciągnij nogi do klatki piersiowej i wykonaj kołyskę na okrągłych plecach, co również jest masażem kręgosłupa, jego wydłużaniem i ule-, uelastycznianiem. Nie odkładaj głowy, gdy jesteś na dole. Ruch, zamach, pra-, ruch, zamach, pracuj również mięśniami brzucha. To jest nasza stabilizacja. Im mocniejszy brzuch, tym zdrowsze plecy. Jeszcze chwila. Kołyszemy się. Trzy, dwa, jeden. Zostań w pozycji leżącej. Kręg po kręgu opuść kręgosłup. Złap za nogi i jeszcze podciągaj sam odcinek lędźwiowy, odrywaj z maty. Zbliżamy się do końca ćwiczeń. Opuść nogi na szerokość bioder, ręce wzdłuż tułowia i jeszcze zostało nam opuszczanie kolan do podłoża z dociskaniem kręgosłupa, gdy jesteśmy w centrum. Jeszcze chwilę, jak się czujecie? Ja już świetnie, rewelacyjnie. Lubię ten trening i staram się go jak najczęściej dołączać do moich zestawów ćwiczeń. Kręgosłup mamy jeden, musi nam służyć przez całe życie. To najlepiej, jeśli będzie nam służył dobrze. Trzy, dwa, jeden. Wyprostuj nogi. Zegnij lewą nogę w kolanie, przyciągnij prawą dłonią na prawą stronę. Obejrzyj się w drugą stronę. Jest to doskonały relaks, doskonałe rozciąganie na dolną część kręgosłupa. Zostań w pozycji przez parę chwil. Nie musi ci się udać dotknąć kolanem do podłoża. Możesz zostać w tej pozycji. Nic na siłę. Nie wykonujemy ćwiczeń na siłę. Za każdym razem będziesz stopniowo opuszczać nogę, aż przyjdzie moment, że dokończysz w tej pozycji. Zmień strony.
Ćwiczenia robimy delikatnie, pomału. Oddychaj. Teraz mam nadzieję, że pojawia się uśmiech na wszystkich buziach. Ze świetnie wykonanego treningu, z relaksu. I tak ma być. Jeszcze przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Zamachem przejdź do siadu. Wyciągnij się do przodu. Chwilę utrzymaj pozycję. Opuść głowę. Roluj plecy do siadu. Ściągnij barki. Na tym zakończymy nasz trening na kręgosłup. Mam nadzieję, że Wam się podobał i zapraszam do kolejnych ćwiczeń z serii Fuerte Fit.